Cześć, z tej strony Martyna z bloga i kanału Prosty Przepis na. Bardzo się cieszę, że tutaj jesteś. W związku ze zbliżającymi się świętami Bożego Narodzenia postanowiłam wydać e-booka z najlepszymi moim zdaniem przepisami na święta. Znajdziesz w nim dziesięć hitowych przepisów z bloga, pięć zupełnie nowych pozycji oraz artykuł mojego autorstwa o skutecznych sposobach na stres przed organizacją świąt u siebie w domu. E-book będzie w sprzedaży tylko przez siedem dni. Pośpiesz się i zarezerwuj swój egzemplarz. Święta tuż tuż. Link znajdziesz w opisie filmu oraz w komentarzu poniżej. Pozdrawiam Cię serdecznie.